Cześć, tu Marek. Wiem, że wakacje idą pełną parą, ale przecież zbliża się wielkimi krokami najlepsza liga świata. Nie, nie mówię o lidze arabskiej. Ekstraklasa. Do Ekstraklasy po latach wracają takie uznane marki jak Ruch Chorzów czy L K S Łódź. Derby Łodzi? Nie mogę się doczekać. Mamy też prawdziwego rodzynka w najwyższej klasie rozgrywkowej, Puszcza Niepołomice. Zapytasz, kto? Co? Gdzie to? Nie wiem, ale awansowali po barażach, więc luz. Popatrzmy na mapę klubów Ekstraklasy. Na południu klubów więcej niż stadionów. Na północy tylko Pogoń Szczecin, bo Białystok nie leży w Polsce. W zeszłym sezonie najstarszym zawodnikiem był bramkarz Łukasz Szmatuła, ale ten zakończył już całe szczęście karierę i następnym w kolejce po nim to trzydziestodziewięcioletni zawodnik Stali Mielce, Leandro. Najmłodszym jest Jędrzej Hanuszczak z Warty Poznań. Debiutował w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w końcówce zeszłego sezonu, w wieku piętnaście lat, jeden miesiąc i dwadzieścia dziewięć dni. Największy stadion ma Ruch Chorzów, bo będzie grał na Śląskim. pięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście jedenaście miejsc. Tylu fanów Ruchu to raczej nie ma. Najmniejszy stadion to Arena Radomiaka Radom. Stadion lekkoatletyczno-piłkarski imienia marszałka Józefa Piłsudskiego ma zaledwie cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć miejsc. Tylu fanów Radomiak to raczej nie ma. Odnośnie frekwencji, najwyższą miała Legia Warszawa. Średnio przychodziło dwadzieścia jeden tysięcy dwieście sześć widzów, ale tylko dwa tysiące prawdziwych warszawiaków. Najmniej widzów przychodziło na mecze w Grodzisku Wielkopolskim. Pewnie myśleli, że będzie grał Groclin, a tu jakaś Warta Poznań. W zeszłym sezonie doszło do dwunastu zmian na ławce trenerskiej. W tym sezonie liczę na więcej. Najdłużej na ławce utrzymuje się trener Tomasz Tułacz z Puszczy Niepołomice. Najkrócej zajmuje ją Dawid Szwarga z Rakowa Częstochowa. Na obecną chwilę najwięcej obcokrajowców w składzie ma Radomiak, osiemnastu, ale tylko dwóch sprawnych. Najmniej ma Ruch Chorzów, jednego, ale tylko dwóch sprawnych. Najstarszy skład ma Lech Poznań, średnia wieku to dwadzieścia pięć przecinek osiem lat. Najmłodszy ma Warta Poznań, dwadzieścia dwa przecinek dziewięć lat. Dziwna ta statystyka. Największą wartość rynkową może pochwalić się Raków Częstochowa. Jego zawodnicy kosztują w sumie trzydzieści osiem przecinek trzydzieści osiem miliona złotych. Najmniejszą wartość prezentuje skład Stali Mielec, niecałe pięć przecinek trzy miliona złotych, czyli jeden Krychowiak. No ale kasa nie gra. Kto zostanie mistrzem? Nie wiem. Pewnie Legia, albo Lech, albo Raków, albo Pogoń, albo Piast, albo Cracovia, albo Górnik.